Cześć, witajcie! Z tej strony Mizawr i chciałem wam pokazać dzisiaj nową aktualizację do Arc Raiders o numerze 1.7. I teraz tak, ja naprawdę nie chcę być negatywny, ja uważam, że to jest dobra gra, rozgrywka jest super i tutaj możemy najpierw przejść do czegoś, co jest w sumie pozytywne, czyli dodali możliwość resetowania drzewka. I ogólnie mamy tak samo nowe wydarzenie, zbiór owoców woskowicy. Zasługi są automatycznie konwertowane z PD zdobytych za grę na dowolnej mapie. Dodatkowe zasługi zdobędziesz za postępy w projekcie Bankiet Woskownicowy. Twoim zadaniem staw czoła nagłemu ochłodzeniu i zerwij owoce woskownicy, co to w ogóle za nazwa, aby wnieść swój wkład w obchody święta. I teraz mamy nowego Battle Passa, darmowego. No ciężko mi narzekać na skórkę, która jest darmowa. To wygląda całkiem spoko. Natomiast jak już tego ludka naszego całego ubierzemy, no to trochę tak szczerze zaczynam się zastanawiać, co ci twórcy mają w głowie, robiąc takie brzydkie skórki. No jakby no, ja wiem, że to jest skórka darmowa, no ale mogliby nam trochę nie pluć w oczy. Jakby jak ktoś chce chodzić w ten sposób, to jest fajnie. Jakby ja nie mówię, to wygląda nawet ok, po prostu jakiś tam kubraczek na zimę, klimatycznie, ale jak tą postać całą ubierzemy, to co to jest? Nie wiem, on na basen idzie, bo taki maczepek, tu jakieś gogle w ogóle VR, nie wiem, co on ma na ramieniu. Jakby ja nie wiem, co tutaj ma telefon, jakby, słuchajcie, jak mam jakąś skórkę, nie, w ogóle strój, post-apo, no to to powinno być jakieś wiarygodne, na zasadzie okej, no że po coś jest dany element ubioru, a po co mu jest panel słoneczny na ręce, po co mu jest, co to jest, jakby, to są jakieś losowe elementy, jak jakieś takie, nie wiem, dziecko by się bawiło po prostu i przylepiało losowe rzeczy do ludka i mówiło, mamo, zobacz, jakie to ładne, albo nie wiem, może to jest sztuka nowoczesna, która też, no, zbyt piękna nie jest. No słabo, słabo to wygląda. Słuchajcie, ale jeżeli chodzi o skórkę w grze za 160 zł, która tutaj kosztuje 85 zł, czyli tyle co połowa gry, no tutaj co prawda dostajemy jeszcze 2400 żetonów, więc no już będę taki łaskawy i odejmijmy, no że to jest skórka za 40 zł, okej? Więc jeszcze nie jest tak źle, ale no ta płatna skórka to jeszcze będzie jakoś wyglądała, no.
Że tak powiem, no nie wiem, czy to jest każdego gust, ale mi się już tam w miarę podoba. Ale też zobaczcie, jakby o co tu chodzi. Mamy jakiś strój, który ma być jakiś świąteczny, czy jakiś taki bardziej, no nie wiem, szabański, a mamy słuchawki? Czemu to są słuchawki? Jakby tutaj mamy miecz, okej, możemy sobie zdjąć kaptur, okraniacze. A czemu nie mogę zdjąć tego, co jest na środku, tego czegoś, co to w ogóle jest? Nie wiem, strasznie mi się to nie podoba. Jakby no liczyłem na to, że mogę to zdjąć, ale nie mogę, więc... No ale ta skórka jest w miarę spoko, natomiast no mówię, no proszę płacić, tak? A skórkę, którą dają za darmo, no to będzie psu z gardła wyjęta. Dobrze, i teraz zobaczmy, bo <laughs> co się tu stało? Osiągnięto limit renomy, aby móc zdobyć jej więcej, odbyć nagrody za talię łupieczcy. Aha, to sobie zrobili teraz limit 800, fajnie, fajnie. Aha, to już nie mogę sobie zdobywać więcej punktów? Do nowego Battle Passa wprowadzili sobie limit po prostu, tak? Zamiast zrobić, że da się te punkty wymieniać na przykład na walutę premium, to oni po prostu sobie limit zrobili. No fajnie, no kolejna rzecz, która po prostu, no wszyscy o to prosili, ej, wiecie co, zróbcie limit na tą walutę do Battle Passa, jakby nie pozwalajcie nam jej wymieniać na to na przykład, nawet jeden za 10 tej waluty, żebym miał, nie wiem, po 300 godzinach grania jednego skina, nie. Weźmy kurwa, naprawdę zróbmy limit, bo przecież jak wchodzi nowy Battle Pass, to ktoś musi grać kolejne 100 godzin, żeby zrobić tego Battle Passa, no nie może go odblokować od razu, no bo przecież to by było no marnotrawstwo potencjalnego czasu gracza, który on powinien spędzić w tej grze i w nią grać, żeby zdobyć jakiegoś skina beznadziejnego, no. Słuchajcie, jeszcze jedna dogrywka. Tutaj jak sobie możemy pójść do biura ochrony u Shani, to możemy zobaczyć, że teraz za tą niebieską walutę możemy kupić przedmioty, które są nic nie warte. No spoko, nie możemy już zbierać waluty do Battle Passa, ale w zamian za to możemy dostać jakieś śmieci. Ogólnie to zobaczcie, jakie to jest drogie. 40 za jedną ładowarkę. Dobra, zobaczcie, dziennie możemy zdobyć 30 tej renomy. Raz na tydzień możemy jeszcze zdobyć dodatkowo 80, więc kurde, naprawdę będziemy wydawali 40 naszej renomy, żeby sobie kupić jedną ładowarkę albo jeden bandaż, jakby, a klucz do włazu, który się bardzo prosto robi, kosztuje stówę.
Back again?
No, ja chyba nie będę nic z tego kupował, nie wiem, może kupię tą paczkę fajerwerków, no chyba że się da jakoś ją skraftować inaczej. Natomiast jeżeli się da skraftować inaczej, to ja nic z tego nie będę kupował i już wolę mieć sobie zaoszczędzoną tą renomę na przyszłe Battle Passy. Moim zdaniem się ten sklep w ogóle tutaj za te niebieskie punkty nie opłaca. Okej, tutaj mamy jakieś zadanie, musimy powkładać rzeczy, nie wiem, co będzie dalej. Trzeba znaleźć jakieś owoce woskownicy, więc tutaj to trzeba będzie pozbierać.
No, dodali petardę. Rozumiem, że to tylko przyciąga uwagę wrogów co najwyżej, o ile w ogóle. Wiem, że też dodali gitarę, jakieś nowe zadania, spoko.
You know what I've been dreaming of lately?
I zobaczmy ten reset, to jest najważniejsze. Zresetuj drzewko umiejętności. Ile? Znaczy, no spoko, lepiej, że jest niż nie ma, no ale to, nie wiem, nie wystarczy 100 tysięcy kasy, już 152. Dobra, no nie będę narzekał, no 152 tysiące to nie jest nie wiadomo ile. Każą nam 5 milionów kasy wydać na ekspedycję. Ogólnie to się cieszę, że to dodali. Tutaj jest plus. Powiedziałbym, że 100 tysięcy to powinien być limit, jeżeli chodzi o reset, ale okej. Okej. Tutaj chwalę, że w końcu dodali no jakąś rzecz, która nam faktycznie no w grze pomoże, czyli będzie ten reset. Zastanawiam się teraz, co sobie tutaj może pozmieniać. Może jeszcze sobie chwilę pofarmię te szafki i na przykład pójdę tutaj w odzyskiwanie zdrowia, kiedy mam mało HP. Ale dobrze, mamy reset zdolności. Fajnie, w końcu powinno to być od dnia pierwszego. Nie wiem, jaka jakby osoba jest tam odpowiedzialna za decyzję i ktoś uznał nie, nie będzie resetu, nie będzie resetu zdolności, bo po co? No przecież nie chcemy, żeby gracze w naszej grze się zbyt dobrze bawili, ale spoko, w końcu jest, więc no cieszmy i radujmy się. Okej, przechodząc dalej, dodali opcję jakby, że nie musimy przytrzymywać klawiszu do celowania, tylko możemy go kliknąć, ok. Powinno to być od samego początku, nie wiem czemu nie było, to są jakieś podstawy w ogóle totalne. No tutaj, że mamy limit na walutę z Battle Passa, super zmiana, wszyscy o to prosili, jakby tego nam brakowało, wow, no tego potrzebuje ta gra, żebyśmy mieli limit naszej waluty do Battle Passa, żebyśmy sobie nie mogli na kolejne Battle Passy zaoszczędzić. Dodali różne przedmioty na święta, cokolwiek to znaczy, no już tam widziałem jakąś gitarę, jakieś petardy, ale będę musiał jeszcze to dokładniej sprawdzić. I teraz tak, ta zmiana mnie, szczerze powiedziawszy, strasznie denerwuje, jednocześnie troszkę to rozumiem, ale jednak mimo wszystko. Słuchajcie, plan do Apheliona to jest taka legendarna broń, ten plan wypadał z Matriarchini. Musimy Matriarchinię zniszczyć, żeby nam wypadł plan do legendarnej broni. Otóż już nie, teraz przenieśli właśnie z Matriarchini ten blueprint, po prostu on będzie teraz wypadał na Stella Montis. Nie wiem, czy... Bo tutaj pisze, że go przenieśli. Nie wiem, czy to oznacza, że on teraz z Matriarchini w ogóle nie będzie wypadał. Trochę by to było głupie. Powinno być jakby już, no, że obydwa, to znaczy na Stella Montis masz szansę, że ci to wypadnie. Jak pokonasz Matriarchinię, to jest 100%. Tu pisze, że przenieśli ten w ogóle blueprint, to jest jakieś strasznie dziwne, bo słuchajcie, nie ma powodu w ogóle, żeby walczyć z tymi robotami, tak szczerze, żeby je pokonać. Okej, jest powód, żeby zniszczyć im nogi, czyli podchodzicie do matriarchini, niszczycie jej nogę, zbieracie sobie tam jej rdzeń i uciekacie. Natomiast w tym momencie nie ma żadnego powodu, Żeby wziąć i po prostu z nią walczyć. No po co ja mam walczyć z matriarchinią, skoro nic innego nie wypada z niej niż to, co wypada z jej nogi? Jakby tak samo jest z królową. No ja myślę, że jak ktoś robi najcięższe wyzwanie w grze, czyli właśnie pokonuje królową albo matriarchini, no to powinna być za to jakaś nagroda. No i przedtem jakby był ten Aphelion. No, masz nową legendarną broń, spoko. Z królowej w zasadzie nic nie wypadało tak czy siak, no ale to jest królowa, jakiś tam pierwszy boss. Nie wiem, okej. Ale już myślałem, że będą dodawali kolejne, to będą jakieś nagrody. A teraz? No nie ma w sumie celu, nie ma powodu, żeby zabijać ani matriarchinię, ani królową. Ja bym liczył na to, że oni dadzą jakieś przedmioty. Może z matriarchini albo z królowej powinny wypadać jakieś takie przedmioty, które są tylko na sprzedaż i nam dają po milionie, jakaś kula, co nam daje milion kasy, albo może trzy kule tylko po 300 tysięcy. No nie wiem, no coś po prostu, żeby się opłacało faktycznie tą królową zabić czy matriarchinię, bo teraz naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby to robić i to jest trochę dziwne, że stoją takie bossy w grze i one są totalnie bezużyteczne. No może nie totalnie, no bo możecie niszczyć im nogi, okej, i to jest wtedy spoko, ale no nie ma powodu, żeby ich zabijać, no bossa ogólnie się powinno zabijać, żeby z niego coś fajnego dropiło, a tutaj nie dropi nic, więc to jest totalnie bez sensu. Słuchajcie, na szybko to dogrywam, bo zapomniałem powiedzieć. Ogólnie to fajnie, że ten schemat legendarny wypada na Stella Montis, ponieważ no te walki są w tym momencie bardzo ciężkie, bardzo jest ciężko pokonać matriarchinię i oni coś powinni zrobić. Może jak jest matriarchini, to powinien być czas 40 minut, a nie 30. Może mniej składów się powinno respić na mapie. Może po prostu powinien być jakiś tryb, gdzie możecie sobie zawalczyć z tym bossem. Cokolwiek, nie wiem, zmniejszyć HP tej matriarchini, żeby faktycznie przeciętny gracz miał troszkę bardziej realistyczną szansę pokonać matriarchinię, bo w tym momencie to jest naprawdę hardkorowe wyzwanie, mało kto jest w stanie to zrobić, a jednak wypada legendarny schemat, więc fajnie, że gracze będą mogli mieć do niego dostęp także w inny sposób, ale jest to moim zdaniem rozwiązanie tymczasowe, taki mały bandażyk na większy problem, w który właśnie po prostu polega na tym, że te wielkie roboty nie dość, że są za trudne, to jeszcze nic z nich nie wypada wartego uwagi, bo jak chcecie rdzenie czy coś, to po prostu rozwalcie nogę i tyle. Dodali kustomizację do naszego kilofa, żeby wyglądał inaczej, jest spoko. Podobno poprawili pojawianie się graczy, respienie się graczy na Stella Montis. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale dobra, przechodzimy do czegoś, co mnie chyba najbardziej irytuje ze wszystkiego, to znaczy zmiany w balansu. Balans tej grze jest po prostu okropny. Twórcy chyba tam jarają zioło, jak robią te patch notesy, może się, nie wiem, czatu GPT pytają. Słuchajcie, tutaj mamy Betinę, ona dostaje buffy, no ja nie mówię, że to jest źle. Po pierwsze, zmniejszyli zużycie Betiny, ok?
Przedtem wystarczyło wystrzelić 12 magazynków i Betina z perfekcyjnie nowej zamieniała się w złom i nie mogliśmy już z niej korzystać, co jest w ogóle jakąś abstrakcją, to ma 20 pocisków w magazynku. Naprawdę to jest bardzo szybko wystrzelić te 12 magazynków i wystarczyło naprawdę 12 magazynków, aby tą broń zniszczyć od nowej do zera. Teraz to zwiększyli, musimy wystrzelić aż 26 magazynków, aby broń nam się popsuła. Ja nie mówię, no to jest dobra zmiana. Ja bardziej bym się pytał, dlaczego w pierwszej kolejności w ogóle ktoś uznał, że Betina się będzie po prostu rozsypywała w rękach, jak będziemy z niej strzelali, ale okej. Zwiększono magazynek Betiny z 20 do 22, fajnie. Zmniejszono czas przeładowania z 5 do 4,5, fajnie. Cieszę się, że broń dostaje buffy, ale nic to nie zmienia w tym, że ta broń jest dalej beznadziejna. Czy jakby ktoś tam nie rozumie, na czym polega jakby balans broni, dlaczego broń jest za słaba? Nie dlatego, bo miała dwa pociski za mało w magazynku, nie dlatego, bo zamiast 4,5 sekundy przeładowało się 5 sekund. Nawet nie dlatego, słuchajcie, że ta broń się psuła po 12 magazynkach, tylko dlatego, że ta broń jest beznadziejna, po pierwsze, bo po prostu za mało bije. Ona bije 10 na jeden pocisk, a kowadło bije 40, a ta broń naprawdę strzela powoli. No ale teraz spoko, możecie powiedzieć, a ta broń jest dla roboty konkretnie, czy coś tam, bo sobie wymyślili tak, że ta broń jest tylko na roboty. No to słuchajcie, jeżeli ta broń jest na roboty, to to jest najgorsza broń w grze, bo ona jest na ciężką amunicję i musimy po prostu zabrać tonę amunicji ze sobą do meczu, żeby móc z niej strzelać, tak? Czyli dwa magazynki to jest w tym momencie 44 pociski ciężkiej amunicji. No to jest nic, ta amunicja nam się bardzo szybko kończy. Jedyne rozwiązanie, jakie widzę, to żeby dalej ta Betina miała ciężkie przebicie, dalej jakby miała te same statystyki, ale po prostu, żeby ona była na średnią amunicję, bo to jest bardzo duża wada tej broni, ile my amunicji musimy ze sobą zabrać. I już jakbyśmy zmienili tą broń z ciężkiej amunicji na amunicję średnią, no to już o wiele lepiej by było. Ewentualnie możemy to zrobić w inny sposób, jeżeli twórcom bardzo zależy, żeby ta broń była na ciężką amunicję z jakiegoś powodu, żeby na przykład był balans ilości broni ciężkiej, średniej i lekkiej w grze, no to powinniśmy po prostu zmniejszyć tej broni szybkostrzelność, zmniejszyć trochę magazynek, ale zwiększyć obrażenia zadawane, żeby ta ciężka amunicja po prostu faktycznie była ciężka, a nie biła po 10 tyle co kociołek z lekkiej. No kurde, no to jest ciężki pocisk, a bije tyle samo co lekka amunicja. No ciężka amunicja to powinna być właśnie jak Fero. Bije po 40, tak samo jak kowadło, bije po 40, a nie po 10, no co to ma być, no.
No my musimy wziąć 3 worki amunicji ze sobą na misję, żeby móc w ogóle z tego strzelać. Ja wiem, że amunicja jest tania, ale jeżeli będziemy ją tak samo zużywali w takich ilościach, to też nas drogo wyjdzie, no. Nawet jakbyśmy faktycznie brali te worki. No kurde, to nie są buffy, po prostu o to mi chodzi do Betiny. I teraz tak, nie zbuffowali żadnych innych epickich broni, nie zbuffowali ciężkiej tarczy, okej. Tu już nie chodzi o to, żeby buffowali te epickie bronie, tylko znerfili te szare, bo to one są za silne. A co my tutaj mamy? Kolejną zmianę, buff do szarej broni, bo przecież kolejna szara broń, no nie może jedna odstawać, nie może być jedna troszeczkę za słaba. Grzechotnik zostaje zbuffowany z 10 do 12 pocisków w magazynku. Słowa mi odbiera, bo nie znerfią zszywacza, nie znerfią kociołka. Fero może jest nawet okej, ale też z 40 do 30 damage'a powinni to znerfić. A oni co robią? Nie widzimy, że nie ma po co w to grać, że tak naprawdę nie ma po co zdobywać lepszych przedmiotów, bo te szare są lepsze. Nie, my jeszcze zbafujemy szarą broń, bo przecież odstaje od swoich S-tierowych kolegów. To jest po prostu śmieszne. Tutaj są jakieś zmiany do Shreddera, sprawiają, że będzie bardziej niebezpieczny. Nie wiem po co, bo moim zdaniem Shredder i tak już jest bardzo silny, i tak jest bardzo wkurzający, więc nie wiem, po co oni chcą, żeby on był jeszcze bardziej niebezpieczny. Usunięto kwestię dialogową Mamo, bo była niepokojąca z kantyny. Okej. Nie wiem, nie słyszałem tego, ale dziwne. Zwiększono ilość miejsc, w których się respią te kwiaty, z których robimy bandaże. No spoko. Zmieniono pozycję matriarchini na polu bitewnym na terenie zapory, aby ciężej ją było zabić. Okej, bo teraz już nie jest wystarczająco ciężko. Teraz matriarchini się zabija prościutko, jeszcze w ogóle warto to robić, bo przecież tyle rzeczy z niej wypada, no tyle rzeczy, które się nie da zdobyć w żaden inny sposób, na przykład strzelając jej w nogę, jakby, no faktycznie sprawmy, żeby ją się jeszcze ciężej zabijało, bo jest za łatwo. Dodali nowy event, zamknięte bramy na błękitnej bramie. Nie robiłem tego. Podobno z tego miał wypadać schemat do Rysia, jak to się robi. Tak jak schemat do wulkana wypada z ukrytego bunkra. Zwiększono wypadanie schematów na Stella Montis. Usunęli, że jak otwieramy kontener i mamy jednocześnie zdolność mały dodatek, to już nie wypadają kaczki z kontenerów, przepraszamy. No, w sensie, okej, było to może dziwne, ale w sumie po co? Było to zabawne, ale za to zmiany, o które nikt nie prosił, no to już dodajemy. Okej, dodali ten reset, tak, to jest 2000 monet za jednego skill pointa. A czemu to nie jest w zmianach w balansie, tylko w jakichś dodatkowych rzeczach? No, tutaj się trzeba wczytać. To jest bardzo ważne. Teraz zdolność Effortless Roll Czyli swobodny przewrót. Po prostu to wzmocnili. Oczywiście bardzo fajnie, że nie piszą o ile, nie piszą, ile przewroty zużywają na mniej wytrzymałości, no bo po co nam ta informacja? Nie piszą, o ile to zbafowali, no bo po co nam ta informacja? Jakby weźcie się domyślcie czy coś. My wam nie jesteśmy od tego w grze, żeby wam pisać, czy to wam zmniejsza koszt przewrotów o 10%, czy wam zmniejsza koszt przewrotów o 20%. Czego wy w ogóle od nas chcecie? To jest spoko buff. Tutaj, gdy chodzisz, twoja wytrzymałość regeneruje się tak samo jak podczas stania w miejscu. No i teraz zrobili, że jeżeli celujemy bronią, no to wtedy też to działa, więc to jest spoko. A ogólnie chodzenie na tej zdolności, to tak wam powiem, że to nie jest chodzenie tak po prostu, tylko musicie mieć od tego specjalnie przypisany klawisz do chodzenia. To zobaczcie, musicie sobie przypisać pod konkretny klawisz chód, tak aby właśnie ta zdolność wam faktycznie działała. Kolejna tutaj zmiana, którą udało mi się znaleźć, to z tych ciekawszych, to to, że teraz fioletowe klucze, te różowe, będą oferowały lepsze nagrody, jeżeli zdecydujemy się ich użyć i wejść do pokoju właśnie przy pomocy takiego klucza. Zobaczymy, o ile to będzie więcej, natomiast no to jest dobra zmiana, bo te klucze różowe były nic nie warte, ale szczerze reszcie tych kluczy też by się przydała jakaś zmiana. Może żebyśmy po prostu mieli jakiś bryloczek na te klucze i mogli mieć ich, nie wiem, 3 naraz ze sobą, jakieś dodatkowe miejsca specjalne na te bryloczki, bo szczerze powiedziawszy bardzo jest ciężko użyć tych kluczy, zrespi nas na drugiej stronie mapy, bierzemy to ze sobą, to musimy mieć to raczej w bezpiecznej kieszeni, żeby tego nie stracić, a potem tam przyjdziemy, nic z tego nie wypada z tych pokoi z kluczami, więc naprawdę te klucze ogólnie powinny dostać buffa, nie tylko te fioletowe. Lekkie maszyny ARC są teraz odpychane, jeżeli atakujemy je atakami melee, okej, ciekawe i trochę bezużyteczne. No i słuchajcie co, no i to tyle, jestem zawiedziony po prostu tymi zmianami w balansie. No i tutaj jeszcze mamy nagłe ochłodzenie, jak widzicie, zerwij owoce woskownicy, więc to z tego wydarzenia będziemy tutaj dostawali te przedmioty do eventu, łupy większej wartości, fajnie. Powinno tak samo to pisać na burzy elektromagnetycznej, bo w sumie to nie wiem, po co mamy grać burzę elektromagnetyczną, jeżeli tam nie ma większych łupów, a jeżeli są, to czemu tego nie piszę? Ta gra ma bardzo duży problem z tym, że nie mówi co i jak jest w grze, nie mówi niczego wprost, ale mam nadzieję, że to nie będzie teraz tylko przez miesiąc czy przez dwa, tylko to będzie już przez cały rok, to nagłe ochłodzenie. Po prostu nie będzie się dało tej woskownicy zrywać czy coś. No ale właśnie, że będziemy mieli kolejny modyfikator do grania, no bo jest to na pewno jakieś urozmaicenie do gry, szczególnie wizualne. Słuchajcie, wiem, że trochę negatywny materiał znowu wyszedł, ale po prostu ja naprawdę chcę dla tej gry najlepiej, bo sama podstawa, sama rozgrywka, samo strzelanie jest naprawdę fantastyczne, ale twórcy jakby pozmieniali trochę tych cyferek, to gra by była zdecydowanie lepsza.
I mam nadzieję, że troszkę szybciej będą wprowadzali te zmiany. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że nic nie ma w tych zmianach a propos ekspedycji. Gracze po prostu wszyscy piszą, trąbią, że im się nie podoba to, jakie nagrody dostajemy za ekspedycję, a twórcy co mają to w dupie. Żadnych buffów, nawet więcej miejsca w magazynie nie zrobią za tą ekspedycję. No oni chyba tam mówili, że oni zobaczą, jak za mało osób zrobi tą ekspedycję, to zwiększą te nagrody, a jak zrobi za dużo, to zmniejszą, nie wiem. W każdym razie, no troszkę to jest głupi pomysł, to znaczy okej, my już wiemy, że graczom się nie podoba, to już teraz powinni zwiększyć nagrody, bo jak teraz tego nie zrobią, to mniej graczy potem będzie grało i już się po prostu do tych ekspedycji zrażą, więc teraz już powinni chociaż dodać to dodatkowe miejsce w magazynie. Ja naprawdę bym powiedział, że ta ekspedycja jest ok, gdyby po prostu było nie 12, tylko na przykład, nie wiem, chociaż te 24 więcej miejsca w magazynie, ale powinno być 48, bądźmy szczerzy, bo to nie jest coś, co wam daje przewagę w grze, to nie jest coś, co możecie zabić tym wroga większą ilością miejsca w magazynie, to nie jest tak, weźmiecie jakąś skrzynkę, rzucicie we wroga w trakcie gry, więc nie wiem, dlaczego nagród nie zrobią troszkę większych pod tym względem, ale słuchajcie, no dziękuję wam za oglądanie. Ja zaraz tutaj będę odpalał live'a i patrzył, grał i różne rzeczy testował i prawdopodobnie zrobię wam kolejny film właśnie o tym wydarzeniu, już taki mówiący, jak ta mechanika działa, jakie są nowe przedmioty i tak dalej. Więc dziękuję za oglądanie.